Cześć, witajcie, tu Aloat i dzisiaj pogramy sobie Skyblocka na serwerze Craftworld. To będzie moja nowa seria z serii Skyblock z Aloatem. No to zaczynajmy. Na początku tutaj mamy lawa. Kurde, nie pamiętam, jak się robi ten. No wiecie, jak to się robi. Jak się robi ten. Tutaj? Tutaj chyba. Tak, dobrze, tak. Dirt. Tak, dobrze. Dobrze działa wszystko. Moje odcinki nie będą dłuższe niż 10 minut. No to zaczynamy, zaczynamy. Chcę od razu zbieram drzewo. O ile mam ja? 310 dolarów, dobra. Dobrze. Dobra, zaczęliśmy już. Co będzie przyda się nasadować. Szkoda, że nie można przerobić wiaderek na żelazo. No to od razu zrobię sobie chyba... Powiem wam, że akurat jak dzisiaj nagrywam, to akurat mało mi laguje. Bo zwykle znacie moje filmiki z tego, że są zwykle lagi. Nie, nie, tutaj. Tutaj. Kurde, jakie lagi lekkie, przepraszam za nie. Ej, no lol. Przepraszam, mnie lekko laguje, ale... Wybaczcie nas za to. No. Dobra. Początek robimy kilofa. Deseczki odkładamy i kopiemy. Wykopię teraz, jak wykopię te kobla 3, to pójdę sprzedać. Zrobię sobie kilofa drugiego.
Odcinki teraz będą się raczej pojawiały częściej, ponieważ ja mam ferie już. Już 3 dni dopiero. Bo dziś jest niedziela, jutro, wczoraj był piątek, a od piątku mam ferie. Jutro będzie pewnie też odcinek, albo jeszcze dzisiaj się pojawi. Kto chce ze mną nagrywać, to w moich filmikach znajdziecie mój Skype. No i po prostu będziecie na filmiku do YouTube'a, nie? Wejdźcie na serwer. Nie wiem. No to ja zrobię cięcie, nazbieram trochę cobblestone'a. Do zobaczenia za chwilę. No dobra, ja jestem już z powrotem. Wykopałem kobla, idziemy teraz do spawn. Lol. Skup. W skupie tutaj przecież sprzedajemy kobla, nie? Sprzedajemy... Jak się sprzedawało kobla, lol. Dobra, już money. 490, może kupimy coś. Co może się przyda nam. 20 stone'a. Przyda się. Jest home. Lol. Tak. No dobra, to teraz dorabiamy sobie tutaj chyba. Robimy sobie taką dróżkę na 4 kratki.
Tylko kładka na razie niech będzie. Tutaj. Sorry, że mało się odzywam, ale ja jestem taki podziębiony lekko. No dobrze, no to wyspa już jest lekko rozbudowana. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, czołem. Do zobaczenia.